Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Runda siódma, Liga SKG. Rozpoczynam swoje ostatnie okrążenie pomiarowe w tej sesji kwalifikacyjnej. Jak widzicie, na razie prowizoryczne pole position. Tutaj bardzo długa prosta jest w Meksyku do... Bardzo długa jest ta prosta prowadząca do pierwszego zakrętu. Tutaj taka podwójna szykana. Podwójna szykana, dobrze przejechana przez nas. Poprawiamy się po pierwszym sektorze praktycznie o 1 tysięczną, więc praktycznie o nic taki sam pierwszy sektor. Wjeżdżamy w drugi sektor, on jest tutaj bardzo techniczny. Widzicie, tutaj straciłem czas na wyjściu, ale tutaj w eskach trochę go odzyskam, ponieważ ostatni mój czas to było minuta 16 114. Tutaj mój teammate po lewej stronie zjechał mi z drogi, bardzo fajnie, dziękuję. Poprawiamy się po drugim sektorze o 1 dziesiątą. Tutaj zblokowałem tylnie opony. Wjeżdżamy w ostatni zakręt, wyjeżdżamy z niego jak najbardziej do wewnętrznej i poprawiamy się 72 tysięczne sekundy, jest to minuta 16.0. Jest to weekend ze sprintem, do którego ruszamy już teraz. Czerwone światła gasną w tym momencie i ruszamy do sprintu, w którym nie działo się zbyt wiele, ponieważ tutaj możecie tylko zauważyć praktycznie jedną walkę. Dwie osoby się liczyły praktycznie w walce o zwycięstwo. Był to Hookit i byłem to ja. Hookit ostatnio strasznie lagował, teraz miał już dobry internet, nie wiem, jak on to zrobił, ale miał. No Hookit ostatnio strasznie lagował, lecz na tym wyścigu dało się z nim już fajnie, fajnie powalczyć. No dzięki czemu po prostu bardzo fajnie mi się ten wyścig jechało. Jak widzicie, nic się nie działo, przechodzimy do okrążenia numer 7. Żadnego safety cara nie było w tym sprincie, co jest zaskakujące. Lecz teraz wyprzedza nas od zewnętrznej tutaj na ósmym okrążeniu już Hookit, ale ja się próbuję jeszcze zrewanżować. Niestety nie mam już przyczepności w tych oponach zbyt dużo. I jak widzicie, coraz bardziej auto nie chce się mnie słuchać. Przez co ucieka mi tył, ucieka mi przód, no i jest mniej po prostu tej przyczepności. Przechodzimy do okrążenia numer 9, mam tutaj DRS.
I wyprzedzam teraz Hukida na tej prostej, dojeżdżamy do pierwszego zakrętu. Ja wjeżdżam pierwszy z lekkim driftem wjeżdżam w ten zakręt. Tutaj błąd na wyjściu, przez co Hukid może wykorzystać nawet to, że nie ma DRS-u. Nie przeszkadza mu w wykorzystaniu sytuacji, w której mógł mnie wyprzedzić. Ja się dobrze obroniłem po prostu. Przechodzimy do okrążenia numer 9. W sumie do okrążenia numer 10. Na którym Hukid teraz mnie już wyprzedzi. Ja się próbuję bronić jeszcze jak Lewis Hamilton. Hukid poszedł jak Lewis Hamilton w Meksyku. Tutaj bardzo duży uścisk, ale na szczęście wyratowałem. <laughs> Więc dobrze, że chociaż to wyratowałem. Przechodzimy
Fajerwerki już kurde dla Hukida.
do końcówki okrążenia numer 12. Hukid wygrywa, ja przyjeżdżam na drugim miejscu. No wybrałem softy. 50% miałem na tyle na zużyciach, więc bardzo dużo.
No fajnie, super.
Na softów nie bierzemy na wyścig, startujemy na medach. 5 świateł zgasło już dawno i ruszamy. Mamy dosyć spoko start. Lecz od naszej prawej idzie Ragnar. Tak się chyba go czyta, nie wiem, przepraszam. Jak coś. Nikogo nie wyprzedzamy, nie tracimy pozycji w pierwszym zakręcie. Przechodzimy do okrążenia numer 5, ponieważ nic się nie działo totalnie przez wcześniejsze okrążenie. Jak widzicie, odjechaliśmy już z Hukidem na 5 sekund Hunterowi. I teraz mam DRS. Nie będę używał ERS-u, aby Hukida po prostu wyprzedzić, ponieważ no nie jest to potrzebne. Byłem bardzo blisko niego na wyjściu z ostatniego zakrętu. Teraz już zjeżdżam sobie do lewej, bo jest bezpiecznie. Nie dotknęliśmy się. I to jest klucz w tej całej zabawie, żeby jeździć czysto i się ścigać fajnie.
I w tym momencie wyjechał nam safety car. Już przechodzimy do restartu, nie ma co marnować czasu na to. No nie spitowałem, jest 10. okrążenie dopiero z 36, więc nie spitowałem. Ruszamy. Spoko restart, trochę uślizgu.
O, wheelspin.
Trochę niedogrzane opony były z tyłu i z przodu, ale to nic się nie stało. Jak widzicie, bardzo szybko schodzi ten ERS, już ze 100% mamy 40 praktycznie. A używałem go tylko na jednej prostej. A to dlatego
Jezu święty, nie da się jechać jednego okrążenia bez safety cara, no. Kurde, ej.
ten ERS schodzi tutaj tak szybko, dlatego że no po prostu mamy duże prędkości na prostych, ale też bardzo duży docisk, więc jedziemy teraz kolejny restart. Zamek bezpieczeństwa już tam w boksie mogliście zauważyć, a my kolejny raz mamy uścisk na wyjściu z tego ostatniego zakrętu. Na razie wyprzedza nas State Daisy. Chowamy się za nim w slipstreamie, używamy ERS-u dużo i teraz robimy Daniel Ricciardo move, wchodzimy po wewnętrznej, bez kontaktu i już na pierwszym wierzchołku byliśmy przed Daisym. Przechodzimy do okrążenia numer 15, na którym jest kolejny safety car, co bardzo mi pomaga.
Tak jest! Dobra, dobra, box, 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 box.
Zjeżdżam
Nie mam damage'u.
do boksu teraz po opony typu hard, czyli najtwardszą mieszankę na tym torze. Wyjeżdżam w Williamsa, ale to nic tam już uciąłem. Przechodzimy do restartu. Jesteśmy na szóstej pozycji za tymi, którzy spitowali wcześniej na opony typu medium, czyli mamy przewagę, jesteśmy jakby wirtualnie pierwsi. Przechodzimy do początku drugiego sektora, praktycznie, przepraszam, środka drugiego sektora, już teraz końcówki, w której wyprzedzamy Speed Demona,
A!
ale tam jeszcze ktoś próbował wejść Speed Demonowi po wewnętrznej.
No i super.
Speed Demon nie widział tego kogoś, ja nie wiem, kto to był. No i po prostu skręcił w prawo i <laughs> wielki karambol był. Kolejny safety car, kolejny restart. Ragnar jest na pierwszym miejscu, Moraflo na drugim. Ja na razie na trzecim miejscu z Fastest Lapem.
Dobra.
Czekam teraz na błąd. Tutaj widzicie, była zmiana pozycji. Moraflo zamienił się pozycją z Ragnarem, którego właśnie wyprzedziłem teraz.
Wjeżdżamy już na prostą startową i będę się przymierzał do wyprzedzenia właśnie Moraflo, który no nie liczy się na razie w walce o zwycięstwo i nie będzie się liczył w walce o zwycięstwo, ponieważ ja na tych hardach będę jechał do końca. Tutaj dive'uję Moraflo od wewnętrznej strony toru. Nie jestem przed nim, więc robię switchbacka, drugiego switchbacka, robię lepsza trakcja na wyjściu. Teraz włączam ERS, chowam się w slipstream, już wychodzę z tego slipstreamu. Moraflo obiera dłuższą drogę do hamowania, ja obieram krótszą drogę do hamowania, ale jakoś bardzo mi siedział ten zakręt podczas całego weekendu wyścigowego.
Dobra, drop-off już jest odczuwalny. Ale u niego też Hunter jest na P5.
Bardzo mi siedział ten zakręt.
On też będzie miał
Zakręt numer 4.
problemy z tymi oponami.
Bardzo mi siedział zakręt numer 4 w tym wyścigu, w ogóle w kwalifikacjach. Mogłem do niego bardzo późno dohamowywać i tracić po prostu mniej czasu na dohamowaniu. Jesteśmy, widzicie, na ostatnim okrążeniu już teraz, ponieważ totalnie nic się nie działo. Odjechaliśmy Hunterowi na 7,5 sekundy. Jak możecie zauważyć, fajerwerki już strzelają dla nas. Przejeżdżamy przez sekcję stadionową. Skręcamy w ostatni zakręt. Przejeżdżamy linię mety na miejscu numer 1.
Tak jest! Drugi z rzędu! Tak jest! Drugi z rzędu! Jest! Woohoo!
Więc jak możecie zauważyć, przejechaliśmy linię mety na miejscu pierwszym i to po raz drugi z rzędu. Dzięki czemu w całym weekendzie sprinterskim zgarnęliśmy punktów bodajże 32. <clears throat> Po ostatniej naszej wygranej gdzie był <laughs> ostatni wyścig w USA? Po ostatniej naszej wygranej w USA no po prostu dodała mi ona skrzydeł i druga z rzędu wygrana w lidze SKG, co umieszcza nas na czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej, w sensie mnie, a Mercedesa umieszcza na miejscu trzecim w klasyfikacji generalnej. Tutaj macie jeszcze wyniki wyścigu.
55 minut zajęło mi przejechanie tego wyścigu. Bardzo długi wyścig ogólnie. Bardzo męczący. Jechałem jeszcze tego wieczoru wyścig w splicie pierwszym jako rezerwa, ale tego wam nie będę wrzucał, ponieważ uważam, że no bez sensu to wrzucać. Ponieważ nic się tam nie działo, a ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!